Dzień dobry, mili moi, zapraszam Was dzisiaj do mojego ogrodu. Jest to ogród majowy, pełen zieleni, no i jeszcze troszeczkę koloru roślin cebulowych, tulipanów, które no już powolutku kończą swoje kwitnienie, swoje pięć minut. No, w tym roku ze względu na pogodę i ze względu na to, że nie przywitały nas tak w pysk upały, to te tulipany dłużej postały i dłużej sobie rosną. Zobaczcie, tu już jest, jeszcze jest końcówka ich kwitnienia. Tutaj te za mną już kończą swój żywot. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zadbać o rośliny cebulowe, które zostają w gruncie, bo według mnie no, szkoda ich wykopywać. I tyle. No. Będziemy sobie chodzić, pospacerujemy sobie po ogrodzie. Pokażę Wam co nowego, jakie nowe rośliny będą kwitły, a będzie się działo, słuchajcie. Na razie jest zielono, mega fajnie, mega świeżo. No i z taką fajną energią zapraszam Was do mnie. Zobaczcie, tutaj mam taki zagajnik tulipanowy, który no już przestaje cieszyć oko, ale jeszcze to, co jest kolorowe, zostawiam. Niech te płatki sobie będą, ale żeby cebulę wzmocnić, aby w następnym sezonie pięknie nam roślina zakwitła, należy usunąć pąki kwiatowe, które przekwitły i zawiązują gniazdo nasienne. Jest to bardzo ważne. Nie ścinamy liści tulipanów, tak jak tutaj mamy, zostawiamy je, one mają same zamrzeć, a zamrą sobie gdzieś w okolicach, całkowicie ślad po nich zaginie w okolicach lipca. A teraz póki co przycinamy, moi drodzy, przekwitłe pręciki kwiatowe i wycinamy je u nasady rozetki liściowej. Zobaczcie. Tego musimy się pozbyć. Dlaczego? Dlatego, że roślina, cebula będzie musiała wydać bardzo dużo energii, spożytkować do wytworzenia nasion. Nam to jest w ogóle niepotrzebne. Ja sobie to, to pokroję jeszcze i rozsypę na rabatę. Niech się to nam fajnie rozkłada. Z tego będzie kompost. Bardzo fajne i mądre takie stwierdzenie, żeby one ładnie się zabrały nam na następny rok. Słuchajcie, teraz możemy je podsypać obornikiem granulowanym, mączką rogowo-kostną. Musimy zadbać o to, aby miały wilgoć. Teraz widzicie, że deszcz pada, to podlewać akurat nie trzeba. Musimy o nie zadbać, żeby jak najwięcej tej energii życiowej Energii skład-, ze składników odżywczych pokarmowych te nasze tulipany otrzymały do bulw. One tak samo odżywiają się przez liść, czyli przez słońce i magazynują energię na przyszły rok do kwitnienia. Bardzo ważny zabieg. Tutaj jesteśmy na nowej części rabaty. Ta rabata powstała, zamysł na, na tą rabatę powstał w tamtym roku, żeby połączyć starą część rabaty poprzez nową, żeby zrobić tu cały taki fajny zagon. Zobaczcie, ja sadzę w rabatach takich mrocznych, liściastych, ciężkich, dość topornych, dużo roślin cebulowych jesienią. Sadzę je w grupach. Dlaczego? Ta rabata wtedy przestaje być taka nudna, przestaje być taka toporna i na wiosnę mamy piękne odcienie różu, piękne odcienie czerwieni. Tu nawet posadziłem sobie, zobaczcie, orliki. Nie, że są piękne, słodkie są. Tutaj mam pierwiosnek Boży Kwiat. Bardzo fajna roślina, wam pokażę ją. U mnie tylko troszeczkę kuleje, no ale jest zacna. Tu jest ciemiernik, bardzo fajna odmiana. Oczywiście bardzo polubiłem sobie teraz ciemierniki i bardzo sobie je cenię. Tutaj zaraz z brzegu, jak wam kiedyś już pokazywałem, rosną rzewienie, rośnie wielka hosta Summer Substral. Tam są posadzone rododendrony. Zobaczcie, jak pięknie kwitnie brunera. Kwiatem przypomina niezapominajki. A za chwilę kwiaty zamrą i roślina będzie ozdobna z liści. Jak już jestem przy tej części rabaty, moi mili, chciałbym zwrócić Waszą uwagę i oczęta w stronę tutaj roślin z grupy paproci. Są to paprotniki, są to małe paprocie, zwidlica japońska, paproć świętojańska, o której opowiadałem Wam ostatnio w poprzednim, w poprzedniej części mojego vloga. Pięknie wychodzi, tutaj pokażę paluchem, du, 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 języcznik. Paproć, która znakomicie nadaje się do skalniaków przy ciekach wodnych. Zobaczcie, jak pięknie pobawiłem się tutaj kolorem i formą liści. Po lewej stronie rośnie klon palmowy. Po drugiej, po środku rosną żółte, żółta trzmielinka Fortuna, a tutaj sobie rośnie, moi mili, brunerka. Fajna kompozycja. Kwitną jeszcze sobie, kwitną sobie jeszcze, już ostatnio tak samo dzwonki mają wrzośce, które lada moment będę musiał przesadzić. A tam z przodu, na rabacie, zerknijcie, Co się dzieje? Kwitną, pap, Boże, kwitną. Yy, stoją piękne, świeże pastorały pióropusznika strusiego. Wszystko jest zrobione troszeczkę w sposób taki naturalny, ale też z taką delikatną nutką orientu. Dużo takiego japońskiego czy orientalnego tła nadaje mi tutaj ten bambus. Te gałęzie, które tak powsadzałem, według mnie też bardzo fajnie wyglądają. Podszyt tutaj na środku jest zrobiony z host z paproci. Fajnie to będzie wszystko wyglądało, jak zarośnie. No ale tak sądzę, że to będzie potrzebowało gdzieś około roku czasu. A teraz, moi mili, przeniesiemy się na drugą część ogrodu, gdzie mam rabaty słoneczne, rabaty ozdobne z kwiatu, mniej z liści, aczkolwiek jest tam delikatnie kilka akcentów liściowych. Zapraszam. Tutaj na tej rabacie rosną piwonie. One w sumie zaraz zaczną królować, zaczną swoim wyglądem, swoją okazałością yy, ukwiecać tą rabatę. Rosną tu też lilie. Za chwilę zacznie kwitnąć wieczornik damski w kolorze różowym. Bardzo fajna roślina, słuchajcie, polecam ją do każdego ogrodu, gdyż daje takiego czadu, słuchajcie, z zapachem, że to się w głowie nie mieści. Coś a la Maciejka, mm, wieczorem pachnie, dlatego wieczornik damski. A taka ciekawostka jeszcze odnośnie tej rośliny, to jest najstarsza roślina na świecie. Była przed dinozaurami, starsza nawet od paproci. E, tutaj te tulipany też kończą żywot. Tulipany rosną w e, liliowcach. Liliowce, każdy inny odcień, każdy inny kolor. Wszystko, wszystko, wszystko dziko. Praktycznie <laughs> dostałem je od kumpla Emila, który niestety już nie żyje, ale taka fajna pamiątka. Bodziszki, orliki. Tam zakątek muszę za niedługo wyplewić, gdyż no mam tutaj troszeczkę jaskółczego ziela. No ale sądzę, że ta rabata pokaże fajny oddźwięk pod koniec maja, początek czerwca. No będzie to świetna sprawa. Piwonie. Jak ja robię piwonie, jak je o nie dbam? Po przekwitnieniu ścinam kwiatostany. Jest taka sama zasada, żeby nie brać i nie dopuszczać do, do zawiązywania nasion, gniazd nasiennych. Ścinam je u nasady, łodygę kwiatową i obkładam obornikiem. Może to być obornik przekompostowany, może to być obornik granulowany, żeby ta piwonia a, nabrała, pojadła sobie dużo składników odżywczych pokarmowych i gdzieś w okolicach sierpnia, września ścinam liście tej piwonii, żeby nie gniły i nie przekazywały chorób grzybowych, które na pewno na niej wystąpią.
Właśnie ta zielona łodyga tutaj naprzeciwko Was, wskażę ją paluchem, oto, to jest właśnie ten wieczornik damski. No to jest roślina dwuletnia, ona się wysiewa sama, raz wprowadzona, słuchajcie, do ogrodu, z niego tak łatwo nie wyjdzie, ale naprawdę warto ją mieć, słuchajcie, polecam ją do, e, gorąco. <clears throat> Przepraszam, tutaj mamy krzewy piwoni. Zobaczcie, one są tylko nawożone obornikiem raz do roku. A zerknijcie, jakie one są pocieszne, jakie krzaki wielkie. Tu troszeczkę tak mi opadły, gdyż no był opad deszczu i troszeczkę te świeże listki mi pogiął. Rosną tu irysy, rosną tu zawilce, rosną tu trawy. Teraz tego tak nie widać, gdyż na chwilę obecną trawy jeszcze sobie śmiało, nie, nieśmiało wychodzą z ziemi. Na obrzeżu rosną żurawki. Przesuniemy się troszeczkę z kamerą. Tutaj mamy tak, tu rosną żurawki, tutaj też pobawiłem się kolorem. E, zerknijcie. W żurawkach czyściec wełniasty, bodziszki, krwawniki. To wszystko zacznie zaraz kwitnąć, gdy zam-, zamrą tulipany ostatnie. Wyjdą lilie, które już, Boże, zakwitną lilie, które już wychodzą. No będzie tu jeden wielki kolorowy świat. Chciałbym zwrócić Wam też uwagę na tą roślinę, którą widzicie. Jest to fajna roślinka, też dwuletnia. Jest to dość popularna dawniej, dawniej na wsiach czy na ogródkach działkowych, miesięcznica bodajże, tak zwane judaszowe srebrniki. Kwitnie pięknie na różowo, po czym jej kwiatostany, gdy przekwitną, zamieniają się w takie srebrniki, monety. I nadaje się znakomicie do ozdób, do ten przekwitnięty kwiatostan, do ozdób, do różnego rodzaju kompozycji. Fajna sprawa. Tutaj obok, po prawej stronie mamy akant. Też bardzo fajna roślina. W tamtym roku, tak, w tamtym roku, bo to jest drugi sezon, dostałem ją od Alinki. Alinka, rośnie sobie ta roślina, akancik ma się znakomicie. Przy niej rośnie róża, rozchodnik, więc będzie fajnie. Tutaj takie moje, taki mój powrót zaś do e, dzie-, e, dziecięcych lat. Posadziłem sobie w tamtym roku, zrobiłem sobie na jesieni, znaczy na jesieni, w sierpniu, praktycznie to już była jesień, rozsadę e, goździka brodatego, czyli kamiennego, wszystkim Wam znana roślina, ale mi się kojarzy z dzieciństwem, więc naprawdę warto, warto mieć takie okazy u siebie w ogrodzie. Zobaczcie, jak fajnie u mnie widać obrzeża, które zrobiłem ze stempli po budowie dachu. Pozostawały mi stemple po zalaniu, no i postanowiłem sobie zrobić z nich obrzeża. Tutaj w trawniku zrobiłem sobie takie przedepty. Powolutku coś się zaczyna dziać. Przejdźmy teraz na rabatę preriową.
Od poprzedniego odcinka troszeczkę się zmieniło. Słuchajcie, troszeczkę ta roślinność urosła. Jest tu wielka, wielka różnorodność formy liścia. Ale co, no fajnie królują na tej rabacie o tej porze roku. Fajne takie świeże karpy kocimiętek. Koty jednak nie dały jej rady do końca zeżreć, ani porzuć, ani się w nich wytarzać. Ale są tu odcienie zieleni, od srebra, praktycznie takiego siwe, takiej siwej zieleni, przez e, zieleń taką żywą do takiej ciemnej zieleni. Zobaczcie, jak to jest posadzone. Ja tutaj plewiłem tylko raz, jeszcze raz przepleję, przeple, przeplewię tylko, powyrywam większe chwasty i za chwilę naprawdę na tej rabacie do następnego roku, do, czyli do wiosny nie będę pracował, bo ona sama sobie będzie pracowała i się pilnowała. Zerknijcie, jak to fajnie wygląda. Magnolia już przekwitła, zaraz będą liście, ona jest taka cytrynowa, delikatnie. Tutaj naprzeciwko rośnie jej buk, świerk srebrny kujący. Zaś bardzo lubię łączyć w liliowcach różne rośliny. W tym, tamtym roku były to mieczyki, a w tym roku są to czoski ozdobne. Może tak teraz tego nie widać, ale jest tam ich czterdzieści. Dorwaliśmy promocję. Tutaj w tle mamy takie dziwne liście, które przypominają liść figowy. Jest to bardzo ciekawa roślina, makleja. Ona jest dość wysoka, dlatego rośnie w tle. Kwiat może ma niepozorny, bo ma taki e, coś a la malwa, tylko że maluteńkie, maluteńkie kwiatuszki, ale bardzo podoba mi się pokrój tej rośliny. Bardzo podoba mi się jej liść, dlatego też zawitała tutaj u mnie na rabatę. Z tyłu mam tło zrobione z kilku żywotników, e, z róż pnących, e, tam dalej dla kontrastu rośnie klon, a tutaj zobaczcie, jak pięknie kwitnie mi wiśnia. Zaraz będę robił kompoty i dżemy. Zobaczcie sobie jeszcze, o jak pięknie, fajnie wychodzą trzcinniki. To są pierwsze trawy, które pięknie sobie radzą. Tam rośnie koło kamienia żelaźniak, a tu nawet piołun, o którym opowiadałem Wam w tamtym odcinku. Też kolejny żelaźniak. Czekamy, aż zakwitnie. A, i zobaczcie, tutaj są róże. Te róże przycinałem na wiosnę, a tamtą biedulkę, gdzież ty jesteś, przycinałem jesienią. Jest różnica chyba, nie?
Bardziej takie są pękate i ładniejsze. Teraz szybkim krokiem przenosimy się na skalniak. Zobaczcie, kwitną na nim niezapominajki, które same do tu przyszły, same się wysiały. Jest kosodrzewina, jest dużo rojników, dużo rozchodników, no i oczywiście mojego e, Nemezis, czyli podgorycznika. Już nie mam do niego siły, więc chyba użyję Roundupu, gdyż naprawdę już zaczyna to być denerwujące i irytujące. No ale będę się musiał pobawić. Tu taki duży liść, co jest, to jest lepiężnik różowy, bardzo fajna roślina, tylko słuchajcie, sadząc ją do ogrodu musimy uważać, bo ona lubi wędrować. Ja posadziłem tutaj tylko jedną sadzonkę tego lepiężnika różowego, a zrobiło się ich teraz dwadzieścia i muszę ją tępić. Ale jest ładna, ciekawie kwitnie. Pewno wiele osób zauważyło, że ja w swoim ogrodzie powtarzam rośliny. Tak robię, dlaczego? To jest specjalny zabieg, dlatego żeby ten ogród, pomimo swojej różnorodności odmian gatunków, łączyło coś. U mnie łączy całość, łączy kocimiętka. Po lewej stronie, jak i po prawej stronie rabat jest jej nasadzonej bardzo dużo. Zobaczcie, jakie ona jest piękna. Zacznie zaraz kwitnąć. Po przekwitnieniu ją przycinam i ona za niedługo wypuszcza kolejne e, kwiatostany i kwitnie do samej jesieni, przyciągając roje pszczół, zapylaczy, no i kotów. <laughs> To, co lubię najbardziej. A zerknijcie tutaj na tym moim takim malutkim zagajniku, klombie, który zrobiłem, jak kwitną pięknie irysy. Te iryski dostałem w gratisie przy zakupach od Pawła. Trzeci sezon. W tym sezonie zakwitły. No po prostu jestem mega zadowolony. Takich kolorów jeszcze nie mam. Mam troszeczkę tych miniaturowych, które jeszcze nie kwitną. Ale naprawdę jestem bardzo szczęśliwy. Tu kwitnie lobelia z pierwiosnkiem, stworzyła fajny bukiet. A tutaj fenkuł, jak wam mówię, bardzo fajnie wygląda z rozplenicami. Są tu rozplenice, słuchajcie, są tu miskanty, czosnki. Tą jukę muszę wysadzić, bo mama ją wsadziła tutaj, <laughs> ale bo już nie było miejsca i wygląda jakby w pysk. Tu zobaczcie sobie. O, to jest od frontu. Ta moja rabata leśna. Tutaj jest parzydło leśne, dużo host konwalii majowych. Słuchajcie, konwalie majowe jest to bardzo wdzięczna roślina, nieco zapomniana i niedoceniana. Tam, gdzie bardzo ciężko rośnie nam trawa, gdzie naprawdę nie mamy możliwości, żeby urosła inna roślina, konwalia majowa nam pójdzie, bo to jest roślina cienista. Bardzo lubi miejsca, które są zarośnięte, porośnięte pod drzewami, różnymi zaroślami. I naprawdę roślina okrywowa, no o jej walorach ozdobnych czy zapachowych mówić nie muszę, gdyż wszyscy, wszyscy je znamy. No, bardzo polecam ją osobom, które są leniwe, które, nie, które mają po prostu problem, że na przykład Na danym miejscu nie chce mi nic rosnąć. Zerknijcie sobie jeszcze, jak fajnie to wygląda w całości. Te paprocie, teraz ta świeżość tych paproci jest po prostu magiczna. Przejdźmy dalej, pokażę Wam teraz warzywnik. Tutaj za mną, słuchajcie, rosną warzywa. Zielenizna, to co lubię, bo no jestem gruby, ale też pożeram tonami <laughs> praktycznie owoce i warzywa. A jeszcze ze swojej uprawy, no to jest coś znakomitego. Tylko jeszcze. Tutaj już, jak widzicie, na mojej grządce podwyższonej, zrobionej na kompoście, trawie skoszonej, liściach suchych i całemu dobru ogrodowemu, odpadkom kuchennym, już zaczynają wschodzić. Sałaty, cebula siedmiolatka, cebula dymka, pietruszka, koper, buraczki. Słuchajcie, z tyłu za mną jest cieplarenka, którą my nabyli kupnem drogą internetową. Też bardzo fajna. Jakbyście chcieli, bo to mogłem linka wkleić w opis, bo naprawdę warto ją kupić. Nie kosztowała dużo, bo kosztowała coś około trzech stówek, ale sądzę, że posłuży mi dwa sezony. Rosną pomidory i ogórki, pomidory i papryki, jak i papryki chili. Z tyłu mam posadzone selery, pory po dwadzieścia sztuk. I co? Zapraszam Was do cieplarni, a posiejemy sobie coś fajnego. Zobaczycie co. Fajny cieplarniany klimat, słuchajcie. Ja sobie pozwolę posiać tutaj melony, gdyż dostałem od cioci Hani nasionka melonów. Melony są taką rośliną, gdzie no jednak w naszych warunkach nie pójdą, a jednak w szklarni tutaj z tyłu sobie posadzę, poprowadzę sobie linki i te melonki sobie pójdą tu i będą zwisać. I zobaczymy pierwszy raz taki eksperyment. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że dużo dobrego, gdyż lubię melony. Zresztą kto ich nie lubi. Widzicie, ciocia z wujkiem zbierają sobie nasiona. No i pod tym względem są samowystarczalni. Ja polecam to robić, bo naprawdę fajna rzecz. Posieję sobie je tutaj między krzaczkami pomidorów. Czekajcie, plecy mi pękły. <laughs> I tam, gdzie wyjdą, podwiążę sobie linki i mam nadzieję, że będzie fajny plon. Po dwa, po trzy ziarenka w dołek. Tu będą miały ciepło.
Zobaczymy ten eksperyment, jak wyjdzie. Wezmę sobie jeszcze w jednym miejscu posieję. Też nie chcę tutaj nawalić tego wszystkiego. O. No, rosną tu też papryki. Tak jak mówiłem, rosną tutaj papryki chili. Ok, tu jeszcze w jednym miejscu dam. I słuchajcie, bardzo fajny motyw. Yy, to jest... No, dostałem taki, jakby wam powiedzieć, taką podpowiedź, że yy, by mieć słodkie i fajne, pachnące pomidory, należy uprawiać je w obecności i hodowli bazylii. Więc bazylię sobie też wysiałem, posadziłem sobie też sadzonki. Więc zobaczymy, jak to będzie. Człowiek całe życie się uczy. I jeszcze tutaj. I trzy nasionka. <clears throat> Resztę sobie zostawię na następny rok, bo to nie zginie, nie? Dobrze przechowywane w dobrym miejscu. Może być. Zasypujemy. Przygniatamy. <clears throat> Wilgotność jest bardzo fajna. Powietrza w szklarni, więc nie musimy jej podlewać. Chyba że pod wieczór, bo jutro już do pracy lecę. Koniec laby. To można, słuchajcie, coś zrobić. A teraz zobaczcie, jak fajnie rosną mi tu rośliny. Zobaczcie, tutaj mam pomidorki już podwiązane na tyczkach z miskantów. Sam jestem wystarczalny, nie muszę kupywać tyczek, gdyż mój miskant Giganteus dostarcza mi ich w nadmiarze. Tu jest sałata, żeby wykorzystać miejsce. Tutaj mam posadzone papryki, jak i papryki chili. A po bokach ścieżki zrobionej z bloczków betonowych posadzona jest cebula dymka. Jeśli myślicie, że jeden warzywnik to jest aż nad tyle, nic bardziej mylnego, gdyż ja jeszcze posiałem sobie jarzyny i warzywa w moim sadzie, na grządkach takich starych moich, co były. Zobaczcie, tutaj mam łąkę, przekwitają już mniszki lekarskie, przekwitają już, zaraz będzie kwitła, przepraszam, już koniczyna, przekwita jasnota. To wszystko zostawiłem. Dlaczego? Dlatego, żeby pszczółki i inne owady, które zapylają nam jabłonie, zapylają nam grusze, wiśnie, żeby miały jakiś pożytek. Jest to bardzo ważne. A teraz zapraszam Was do mojej, na moją grządkę, gdzie posiałem dynię, ogórki, cukinię i co tam jeszcze zostało.
Jesteśmy na miejscu. Zbytnio nad tym zagonem się nie skupiałem. Mówię, co będzie, to będzie. Zależy mi tylko na dyniach, na Halloween i na inne takie jesienne ozdoby, a, a i ogórkach oczywiście. <laughs> A na resztę to niech se rośnie jak chce. Zobaczcie, jest to wszystko posadzone, posiane raczej. Mam jeszcze tutaj krzewy, które przyjechały z Dąbrowy Górniczej. Są to porzeczki czarne, czerwone, agresty. Dużo tego jest. Tutaj mam w sadzie drzewka owocowe. I tutaj naprzeciwko, patrzcie, rośnie pokrzywa, którą zaraz wykorzystam do zrobienia gnojowicy. A robić ją będę w arcyprosty sposób. Słuchajcie, nic bardziej prostszego. Zrywamy taką pokrzywę. Jeśli nie jesteście sadomaso, zakładamy rękawiczki i rwiemy ją albo nie rwiemy, wsadzamy do worka po ziemniakach albo po cebuli. Zalewamy to wodą, odstawiamy na dwa tygodnie, po czym mamy gotowy, znakomity nawóz. A ten nawóz ma bardzo dużo azotu, ma bardzo dużo materii takiej odżywczej i fajnie po nim rosną warzywa, które są zielone, czyli szpinaki, sałaty, czy nawet nanacz możemy sobie podlać pietruszki czy kopru. Zwalcza też mszycę, jest bardzo dobry, bo strasza, ale słuchajcie, cuchnie niesamowicie. A teraz, moi mili, będziemy kończyć. Ja się z wami żegnam tym pięknym widokiem, taką aleją brzozową. Te brzozy są wypożyczone od sąsiada. Droga dojazdowa do mojej posesji od tyłu i moja łąka, na której rosną zioła, kwiaty. Koszę ją raz do roku. Słuchajcie, życzę wam wszystkiego dobrego. Proszę was o łapkę w górę, proszę was o subskrypcję, o udostępnianie materiału. No i co? Życzę wam wszystkiego dobrego, słońca bez końca, dużo zdrowia, radości i przyjemności w życiu. Prowadźcie ogrody, sadźcie ogrody, sadźcie pełno kwiatów, pełno warzyw. Niech wszystko to będzie stanowiło dla was najważniejsze dobro. Trzymajcie się, mili moi, serdecznie zdrowo. Cześć!